Witam. Dzisiaj nauczymy się, jak puszczać piosenkę, a następnie jak ją zatrzymywać i znowu puszczać. W tym celu wybieramy sobie jakąś dowolną pioseneczkę, ja wybiorę tą. Żeby otworzyć piosenkę, naciskamy na oto ten trójkącik. Żeby zatrzymać piosenkę, wciskamy ponownie to kółeczko, tym razem, że są to dwa paski. Jak widzimy, piosenka zatrzymała się. Żeby ponownie ją puścić, znowu naciskamy trójkącik. I żeby zatrzymać, ponownie naciskamy dwa paseczki. I znowu puszczamy. Zatrzymujemy. Puszczamy. Zatrzymujemy. Puszczamy. Zatrzymujemy. Puszczamy. Zatrzymujemy. Puszczamy. Zatrzymujemy. I teraz już możemy w nieskończoność puszczać ją, zatrzymywać, puszczać ją, zatrzymywać. No i właśnie w ten oto prosty sposób dzisiaj nauczyliśmy się, jak otwarzać piosenkę, jak ją zatrzymywać, a następnie jak znowu puszczać. Dziękuję wszystkim za uwagę.